Siemanko widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na serwerze oczywiście Minestar, e, na trybie Skygen i na samym początku chciałem was poprosić o to, żebyście zostawili łapkę w górę, oczywiście subskrypcję na kanale, pięciu ostatnich subskrybentów pojawia się teraz na ekranie, więc gościu, jeśli chcesz tutaj znaleźć, zostaw suba. No i widzowie, jesteśmy dzisiaj na Skygenie, właśnie na Minestarze i powiem wam tak, to jest tryb, którego nie ogarniam, totalnie nie wiem. Jak widzicie, mam jakiś tam ekwipunek, troszeczkę sobie coś tutaj grałem, ale to tyle. Ja nie wiem, co tu się bardziej dzieje, nie? No za bardzo, no serio, nie wiem, co się dzieje, jakby muszę przerobić sobie na pewno tego seta, jesteśmy na tych złotych, więc musimy pójść na te wyspy troszeczkę dalej. Tylko ja wiem, że tutaj na serwerze są jakieś amulety. Te amulety chyba trzeba zdobyć jako tako. Oglądałem jakieś tam filmiki z tego trybu, to wiem, że na początku to w ogóle trzeba mieć elytrę, żeby się tam, wiecie, pozdobywać te najważniejsze rzeczy. O, teraz mi się udało, że zdobyłem troszeczkę tej gliny, która jest mi aktualnie potrzebna na przerobienie ekwipunku, więc może w tym momencie nawet sobie coś przerobimy. Dobra, mamy cały y, gliniany set, ale do tego już trzeba utwardzoną glinę. To ja sobie bym jeszcze uzbierał troszeczkę tej y, gliny tutaj. Tu jest generator. Ogólnie jest dobra godzina, jak to nagrywam, bo jest jedenasta trzydzieści w tygodniu i widzowie, chyba po prostu wszyscy gracze są na spawnie. Tym bardziej, że teraz jakiś Oscar odpalił e, Genboosta razy pięć, więc tym bardziej będzie mi troszeczkę łatwiej to wszystko wbić. Więc nie wiem, no może jak będziecie nawet chcieli, to zrobimy jakąś serię tutaj z tego trybu. A tutaj są warpy chyba, tak? I mamy nawet e, warp gliniana, więc na tą wyspę będziemy się mogli chyba warpem tepać, więc ja od razu idę na spawna. Przerobimy sobie tą glinę tutaj na e, glinę utwardzoną, tylko gdzie to można zrobić? Okej, to można tutaj zrobić, więc szybko sobie przerabiamy wszystko. I wydaje mi się, że cała, cały ten ekwipunek tej gliny nam wystarczy ogólnie na przerobienie już ekwipunku, więc jest spoko. Ja no jak widzicie, coś tam grałem, mam dwadzieścia osiem minut na serwerze, no tam dwadzieścia cztery kile, no to bez przesady, tak. Tak wiecie, patrzyłem sobie mniej więcej, obserwowałem. O, no i super, no jesteśmy tutaj, tu jest w ogóle jakiś ziomal. A, on jest jakimś koksem i on tutaj chce zabijać e, gorszych graczy. Na szczęście mi nic nie może zrobić i przerabiamy sobie, widzowie, ten miecz. I chyba mi, kurczę, zabraknie. Myślałem, że ja sobie wszystko przerobię za to. Mamy już najlepszy mieczyk, ten gliniany. Teraz tego seta trzeba jako tako przerobić, ale nie no, zabraknie mi na pewno. No, no tak czuję, że oj, bardzo mi zabraknie. Zrobimy sobie seta na poziom trzeci i potem będziemy musieli uzbierać jeszcze ile? szesnaście y, utwardzonej gliny, czyli szesnaście staków zwykłej. No dobra, no to wydaje mi się, że to nie będzie takie trudne. I jakiś tam set się na pewno zrobi. Jedyne, wydaje mi się, co by mi troszeczkę ułatwiło sprawę, to to, jakbym miał rangę, ale niestety tej rangi nie mam teraz, chyba żebym wpisał kod KaMpeRR, bo kod KaMpeRR daje rangę, ale niestety mam już użyty kod i nie mogę, nie mogę. Ale myślałem, że jak odbierałem kod, no to widzowie tylko na boksa dostanę, tu zabrało mi na wszystkich trybach? Chyba że miałem już rangę na tym, na Skygenie, a po prostu tego nie zauważyłem, no też tak może być. Dobra, będzie te szesnaście, dobra, mamy i od razu, widzowie, lecę na tego warp glinę i będziemy mieli y, cały już set gliniany, więc naprawdę spoko. Dosłownie w kilka minut zrobiliśmy sobie całego tego seta glinianego i przechodzimy na kolejny poziom wyspy. I co tutaj teraz będzie? Jakieś drewno będzie się zbierało, okej, rozumiem, rozumiem.
Nie no, serio, ten e, gen boost to ratuje życie w tym momencie, widzowie. Ciekawi mnie, czy ten ziomal będzie mógł mnie bić. Mam nadzieję, że nie, bo on jakiś dobry jest. No właśnie, nie będzie mógł mnie bić. I potrzebujemy tutaj też utwardzone drewno. Bardzo dużo tego drewna potrzebujemy, okej. No i tego drewna w ogóle jest bardzo dużo. I tutaj można już pierwsze amulety jakieś, amulet zwinności zdobywać. Totalnie nie wiem, skąd te amulety. Wiem, że na pewno trzeba mieć elytrę chyba na to, żeby zdobyć ten amulet, bo gdzieś tam trzeba wlatywać coś takiego. Oglądałem na jakimś filmiku to. Więc nie wiem, może jak jest jakiś gracz tutaj y, Skygena na Minestarze, który ogarnia temat bardzo. Nie wiem, chciałby nagrać ze mną odcinek, żeby mi tutaj, wiecie, wprowadzić bardziej w y, tutaj świat y, Skygena właśnie na Minestarze. No to możecie pisać do mnie na Discordzie, oczywiście Discord jest w opisie. Ja chętnie z takiej y, pomocy skorzystam. Dobra, widzowie, nie wiem, jak dużo tego potrzebuję, ale wydaje mi się, że bardzo dużo, żeby przerobić to od razu na kolejną część seta. Na razie tutaj takie monotonne to wszystko się wydaje, no bo wiecie, po prostu muszę zbierać sobie drewno, przerabiać sobie to wszystko. No ale chyba sześćdziesiąt jeden utwardzonego drewna już nam wystarczy, no mam taką nadzieję przynajmniej, no bo to jest już, no kurde, dużo. Patrzmy na to z tego względu, że właśnie jest ten genbus razy pięć, gdyby nie to, no to byłoby pięć razy trudniej to wszystko zdobywać. No ale dobra, no przerabiamy sobie mieczyk teraz, mamy drewniany poziom dwa, drewniany poziom trzy i drewniany poziom cztery. Teraz możemy całego seta sobie też przerobić. No i z tego, co widzę, to uda nam się, widzowie. Mamy cały set już przerobiony znowu. Kolejna wyspa to po prostu zrobiona i diamentowy secik przerobiony. I teraz na jaką wyspę musimy iść? Teraz chyba będzie ta koblowa, ale tam jest miód i wydaje mi się, że na miodzie można zdobyć sobie elytrę, która jest nam potrzebna do zdobycia... W sensie na tej wyspie można zdobyć miodek, który jest nam y, potrzebny do zdobycia elitry. I ja widzę, że tutaj nikt nie, nikt nie y, bić nie może, więc spoko. Tylko jak zdobyć tą elytrę, jak to ja tu nie widzę nigdzie tych N P C-ów do wymiany, tylko miodek można zbierać. Niestety nie wiem, ale dobra, wiecie co? Ja sobie przez te trzy minuty, gdzie ten y, bus jeszcze został... O, mogę tu kogoś zabić w ogóle. Dobra, <laughs> zabiliśmy jakiegoś gościa. Poczekamy sobie to przez te trzy minuty i zobaczyli tego miodu, zbieram i zobaczymy, co można za to kupić, widzowie. Dobra, skończyło się to wszystko, ten gen boost i mamy tyle miodu i za ten miód, no na pewno muszę elytrę sobie kupić, tylko w którym miejscu to można zrobić? Okej, chyba u pszczelarza, tak, i możemy kupić sobie elytrę i wydaje mi się, czy ja bym chciał kupować elytrę od razu jakąś z protem, czy bez prota by mi wystarczyła na sam początek? A, nie mogę, nie mogę kupić tutaj elitry, ja mogę zamienić sobie elytrę na utwardzony miód. A gdzie można kupić elytrę? Dopiero teraz to rozkminiłem, ale to o co tu chodzi? Tutaj też są oczywiście perki, no ale u pszczelarza nie można kupić elitry, to gdzie mogę kupić elytrę? Set początkującego tutaj mamy? Nie wiem, może ja się jakoś na czacie tutaj zapytam, no bo totalnie nie wiem. Yy, gdzie mogę kupić elytrę? Bo ja sobie ten miód zbierałem i wiecie, bo widzowie, byłem przekonany wręcz, że będę mógł sobie to wszystko ogarnąć. Ale dobra, idziemy na wyspę Brukową, bo to jest kolejna wyspa, na której potrzebujemy y, zdobywać itemki, żeby sobie to poprzerabiać. Tylko widzę, że tutaj już jest y, większa zadymka na pewno, więcej ludzi tutaj jest. I tu już możemy się bić z jakimś gościem, który ma lepsze itemy o wiele ode mnie. Ale jak widzę, ile ma H P, no to raczej go zabijemy. No i udało nam się go zabić, mnie zaatakował niestety. No ale jak już nie ma tego genboosta, to Jezu, ile musiał, musiałbym zbierać tego cobblestone'a, żeby sobie przerobić dalej ekwipunek. Ale jesteśmy już, widzę, na jakichś lepszych wyspach z tego, co widzę. Tylko dalej mi nikt nie, nie chce pomóc, jak kupić tego, jak kupić yy, elytrę, nie? Bo ten gościu na pewno ma, a nie jest jakiś lepszy ode mnie, z ekwipunkiem, z tego co widzę. No i mnie zrzucił. Nie wiem, no szkoda, szkoda widzowie, że nikt na tym czacie nie chce mi pomóc y, co do tej, do tej elytry, nie? Naprawdę, bo kurde, no nie mam żadnego pojęcia, a wiem, że to by mi pomogło, bo ten, nie dość, że bym kupił sobie na pewno te amulety, no to bym mógł latać między wyspami, tylko bym na tym kurde zyskał. Dobra, może, może faktycznie na Wyspie Miodowej to jest, no nie wiem, no tak na logikę, nie? W Wyspie Miodowej powinna być elytra, tylko czy na Wyspie Miodowej jest dziś jakiś N P C, gdzie można coś kupić? Wszyscy tutaj mają elytry. A, jest pszczółka, której nie zauważyłem, widzowie. No i można kupić elytrę u pszczółki, tak kurczę właśnie mi się wydawało, widzowie, tak mi coś kurczę tutaj wiecie. Dobra, i mamy już elytrę i sobie można latać, widzowie, dobra, tak właśnie myślałem, tak zgubiłem tą pszczółkę, wiedziałem, że coś musi tak to mniej więcej wyglądać, ale totalnie nie mogłem jej znaleźć. No i kurczę, jest fajnie. W ogóle jakiś ziomal zapytał się, czy potrzebujesz itemków. No, powiem mu, że tak. On w ogóle pisał, że sprzeda jakieś genboosty, więc to chyba jakiś jest ogarnięty gracz. I mówi, że już poszedł na spawna. No dobra, no to idziemy. Zobaczymy, widzowie, co nam da tutaj ciekawego. Wydaje mi się, że to będzie dość ciekawe, tylko jakie on w ogóle ma itemy, ten ziomal. C H cztery napisał, dobra, idziemy na C H cztery, widzowie. O jest, i zobaczcie, ten typ ma jakieś amulety, ma nie wiadomo co. I co on chce mi tu dać? Okej, on idzie do swojego Ender Chesta, widzowie, i co tutaj będzie? Ula Ulana. I on mi daje tutaj, widzowie, szmaragdowe buty i całego seta pokazuje, tylko mi go zabrał. Ale nie, chyba wiecie co? Chyba kurde zrezygnuję z tego. Nie będę brał ca- nie no, całego seta. M S G Ula. Dzięki stary, ale zbieram sobie sam. Dobra widzowie, on chciał dać secika całego mi, ale ja sobie uzbieram na to samemu, bo tak to bym, wiecie, pozby, popsuł sobie fan z rozgrywki, tak dostając całego jakiegoś tam seta, nie wiadomo jakiego, za darmo. On napisał, chciałem pomóc, dziękuję ci stary, bardzo doceniam, wiem, że chciałeś pomóc, ale chodziło mi o to, że wiecie, że samemu jak zdobędę sobie na odcinkach wszystko, no to będzie mi na pewno łatwiej. I widzowie, tutaj można kupić amulet szybkości pierwszy, tylko potrzebujemy sześćdziesiąt cztery utwardzonego bruku, żeby sobie tutaj amulet odblokować szybkości. I wiem, że potem, po tym amulecie szybkości, gdzieś w to miejsce trzeba zejść, o tutaj chyba, i będzie jakiś kolejny amulet, tylko tu jest fragment i jest amulet życia. Utwardzony żwir i utwardzoną ziemię, trzeba potem utwardzona glina i utwardzony piasek za amulet życia. Ale dobra, napisał tego, Ula napisał, y, czy chce miód chociaż, a powiem wam widzowie, że miód jako miód, że sobie tam samym poprzerabiam czy coś, no to e, no tego nie, e, nie pogardzę, bo to akurat mi się przyda, także wiecie, że seta nie dostanę całego, ale tak to będę mógł sobie jakąś fajerwerkę kupić, coś w tym stylu, no to to e, jak najbardziej. Dziękuję ci stary bardzo donata, pozdrawiam cię serdecznie. No i co widzowie, nie chciałbym też, żeby ten odcinek był jakoś za długi. Wydaje mi się, że seria tutaj będzie bardzo długa i ciekawa, bo jest rzeczy tutaj do roboty troszeczkę, e, mimo że na przykład będziemy musieli te totemy, znaczy te amulety pozdobywać, cokolwiek, no to e, wszystko, nie? Dziękuję za oglądanie tego odcinka, widzimy się jutro daily o piętnastej, subskrybujcie kanał, na razie i siema.